Drodzy bracia i siostry, w wyznaniu wiary mówimy o kilku atrybutach Kościoła. I pierwszym z nich jest słowo jeden. Kościół jest jeden, równa się jedyny. I łatwo to pojąć, bo Paweł apostoł w liście do Efezjan mówi, że jeden Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Wydaje się wszystko proste, ale w rzeczywistości zaczynamy się pytać, który Kościół jest jeden? Katolicki, czy może cerkiew prawosławna, a może wszyscy bracia, którzy odłączyli się po reformacji, a może jeszcze jakieś inne wspólnoty? O jaki jeden Kościół chodzi? Który jest tym jednym, który jest tym właściwym Kościołem? I żeby to najładniej, najpiękniej zobrazować, można by użyć symbolu jabłka, które zostało podzielone na kilka części. Choćby ta część, któraś była najmniejsza, dalej pozostaje tym jabłkiem. Kościół, o którym mówimy, że jest jeden, to jest Kościół Chrystusowy. Kościół Chrystusowy jest jeden, bo jeden jest Pan. Zauważcie, że Pan Jezus do świętego Piotra mówi: ty jesteś Piotr, opoka, na tej opoce zbuduję Kościół mój. Nie mówi o kościołach, nie mówi o jednym z kościołów, ale o jednym, jedynym kościele zbudowanym na Piotrze Apostole. Ten Kościół Chrystusowy jest jeden, bo wyznaje jedną wiarę, bo ma jednego ducha, bo ten Kościół jest jednym ciałem, ciałem, które jest ożywione działaniem jednego Ducha Świętego. Te wszystkie podziały, które na przestrzeni wieków pojawiły się w Kościele, one są niczym innym jak następstwem takiej zwykłej naszej naturalnej próby dzielenia. Oczywiście towarzyszyły temu różne wydarzenia, ale pięknie to widać w liście do Koryntian, kiedy Paweł przyjeżdża i tłumaczy im, skoro ktoś mówi, ja jestem od Pawła, ja jestem od Apollosa, kimże jest Paweł, kimże jest Apollos? I mówi dalej Paweł, ja siałem, Apollos podlewał, ale to Bóg dał wzrost.
I dalej Paweł mówi, ani ten, który siał, ani ten, który podlewał, nie jest ważny. Ważny jest ten, który dał wzrost, Bóg. Drodzy moi, niezależnie od tych podziałów, które istnieją w Kościele Chrystusowym, najważniejsze, że wyznajemy wiarę w jednego Pana, który prowadzi i ożywia nasze życie. I pomimo tej wielości kościołów w Kościele Chrystusowym, wspólnot w Kościele Chrystusowym, zauważmy, że najważniejsze jest to, aby te wspólnoty zachowały jedność z tym Kościołem. I mówimy, że którakolwiek ze wspólnot zachowuje jedność z Kościołem Chrystusa, jeśli wyznaje jedną wiarę apostolską, jeśli ma sukcesję apostolską, czyli najprościej mówiąc ważne święcenia poszczególnych biskupów, jakby ciągłość tych święceń od apostołów, i jeśli razem z nami uczestniczą w życiu sakramentalnym. To są te trzy elementy. I oczywiście te trzy elementy w każdym wyznaniu będą w innej mierze, ale w każdym są, bo stanowimy jeden Chrystusowy Kościół. I w tym Kościele, drodzy bracia i siostry, trzeba zauważyć i oddać tę prawdę, że jest Kościół katolicki. Kościół katolicki, który nieprzerwanie trwa przy Chrystusie, pomimo oddzielenia Cerkwi prawosławnej, pomimo naszych braci protestantów, my trwamy przy Piotrze. I w Kościele katolickim od samego początku mamy wszystkie potrzebne łaski do zbawienia. Jest pełnia łask. To, że w Kościele jest pełnia środków do zbawienia, nie może nas nigdy wbijać w pychę, w jakąś wyniosłość, ale to w pierwszym rzędzie niejako przymusza nas, abyśmy jako wspólnota Kościoła katolickiego jako pierwsi wychodzili z inicjatywą dialogu ekumenicznego. Ten dialog, który pomaga znaleźć w innych wyznaniach, w innych wspólnotach to, co jest piękne, to, co łączy, albo czego możemy się od nich uczyć, bo wielu katolików dzisiaj, patrząc na chociażby cerkiew prawosławną, powie: zazdrościmy tej przepięknej, bogatej liturgii, tych przepięknych świątyń. Natomiast ktoś, kto jest zakochany we wspólnocie protestantów, powie: oni mają proste kościoły, krzyż jest w centrum, ale najbardziej mi się podoba to przepowiadanie, to słowo, któremu oni oddają całe życie. To nie znaczy, że w Kościele katolickim nie ma pięknych świątyń i pięknych celebracji, że w Kościele katolickim nie ma pochylenia się i życia Słowem Bożym, ale to znaczy, że te wspólnoty w jakiś charyzmatyczny sposób nad tymi elementami się pochyliły, te elementy wypracowały i możemy dzisiaj od nich wielu rzeczy uczyć się, tak jak oni uczą się od nas. Wszystko po to, abyśmy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. O to prosił nas Jezus Chrystus.